Kolejnym gołąbkiem na aukcji PIGEBOOK, koledzy, jest gołąbek o numerze 12978. Powiem wam jedno, w ręce jest może taki drobniutki samczyk, bo poszedł do samiczki, bo samiczka jest taka, znaczy drobniutki pod względem takiej tu głowy, ale zobaczcie, jaki on jest piękny gołąb. Ten gołąb to jest, jego ojcem jest to Ronaldo, połowy Ronaldo, który w tamtym roku mi dał gołębia, który wygrałem okręg w lodzie zakładowym. Okręg 21 oddziałów i koledzy, ta moja samiczka, półsiostra tego przepraszam, siostra tego gołębia, czekajcie, żeby was nie skłamał. Ronaldo, tak. Koledzy, to była, u mnie była pierwsza, a czwarta była na 3,5 tysiąca gołębi. Na 20 chyba tam 1 czy 4 oddziały, nie pamiętam, nie chcę was skłamać, koledzy. Jest to, jak mówię, Ronaldo razy Kruger. Zerknijcie sobie w rodowodzie. Samczyk, to można powiedzieć już, że zobaczcie, dwa lotka do końca, ale przepiękny jest tutaj, ma to upierzenie jest taki okrąglutki, także koledzy, śliczny, spierzony, można powiedzieć, samczyk już. Może i samica, ale raczej 99%, że to będzie samczyk, koledzy. Także zapraszam, Ronaldo razy Kruger.